Witam wszystkich, ja nazywam się Tomek i witam Was na kanale Programyjemy. Dzisiaj to już piąty odcinek, gdzie zaczniemy w końcu pisać naszą aplikację. Od czego zaczniemy i co będziemy dzisiaj robić? Zaczniemy sobie od stworzenia struktury plików, struktury naszego projektu, a później dodamy sobie odnośniki na naszą stronę, żebyśmy mogli poruszać się pomiędzy zakładkami naszej strony. Zaczniemy sobie od uruchomienia terminala. Podstawowe komendy były opisywane w poprzednich odcinkach. Co stworzymy? Stworzymy sobie w naszym katalogu domowym nowy folder. Folder nazwiemy sobie aplikacja. Żeby stworzyć nasz folder, bo jeżeli sobie ten folder stworzymy tak, jako nowy katalog, tak, aplikacja, no to nie będziemy mieli struktury plików. Wszystko byśmy musieli tworzyć od ręki, tak? No to jest bardzo dużo pracy, ale dzięki naszemu Ruby on Rails możemy sobie to zautomatyzować. W jaki sposób to robimy? Wpisujemy sobie w naszym terminalu polecenie rails new i nazwa aplikacji. W tym wypadku stworzymy sobie nazwę aplikacja. Wciskamy Enter. Jeżeli taka informacja, taka lista plików wyświetli nam się i będzie informacja create, to znaczy, że stworzyliśmy sobie listę folderów, listę plików. Jak widzicie, tych plików jest dużo. Program automatycznie za nas stworzył całą strukturę plików, którą możemy sobie zobaczyć tutaj. Tą strukturę, te foldery, te najważniejsze pliki omawialiśmy sobie w poprzednich odcinkach, ale również w poprzednim odcinku tłumaczyłem Wam, jak zainstalować sobie i czego będziemy używać w kolejnych odcinkach. Dałem słowo, więc uruchamiamy sobie nasz program Sublime Text, który instalowaliśmy w poprzednim odcinku. Żeby załadować sobie strukturę plików i naszą aplikację do aplikacji Sublime Text, klikamy File, otwórz folder, katalog domowy, aplikacja i klikamy otwórz. Jak widzicie, mamy tu całą strukturę naszej aplikacji. To okno sobie zamkniemy, będzie niepotrzebne.
Co jest następnym krokiem? Następnym krokiem jest uruchomienie serwera aplikacji, ponieważ, nie wiem, czy o tym wspominałem, aplikacja we frameworku Ruby on Rails do poprawnej pracy wymaga uruchomienia serwera aplikacji. My będziemy tworzyć sobie serwer aplikacji lokalnie. Standardowo jest to tworzone na lokalnym hoście, czyli wpisujemy sobie tutaj localhost dwukropek numer portu, w tym wypadku 3000. Klikamy Enter, no i widzimy, że nie możemy wyświetlić naszej strony. Framework Ruby on Rails nie działa, ponieważ nie jest uruchomiony serwer. Aby uruchomić sobie serwer, otwieramy nowe okno terminala, ponieważ serwer będzie działał cały czas w tle. Klikamy prawy przycisk, nowy terminal. I co teraz jest bardzo ważną informacją, to to, że jeżeli sobie tutaj wpiszemy polecenie startujące serwer, czyli rails server i wciśniemy Enter, no to serwer nam nie wystartuje z tego względu, że musimy znajdować się w folderze naszej aplikacji, czyli w tym wypadku wchodzimy sobie poleceniem cd appli i klikamy i wciskamy klawisz Tab. Jesteśmy w folderze naszej aplikacji. Teraz możemy ponownie wpisać polecenie rails server, czyli polecenie startujące serwer. Wciskamy Enter. Jeżeli mamy taką informację, to znaczy, że serwer działa. Minimalizujemy sobie okno terminala, w którym uruchomiliśmy serwer i sprawdzamy pod adresem localhost:3000, czy serwer działa. Tak, serwer działa, ponieważ mamy informację, że jesteśmy na platformie Railsów. Mamy wersję 5.0.0.1 i wersję języka Ruby 2.3.0. Teraz możemy wrócić sobie do kolejnej rzeczy, do kolejnego kroku, mianowicie stworzenie kontrolera, czyli tak jak omawiałem w filmiku o wzorcu projektowym MVC, że kontroler jest takim mózgiem, odpowiedzialny jest mózgiem aplikacji, odpowiedzialny jest za całą logiczną część aplikacji, to taki kontroler musimy sobie stworzyć. Jak tego dokonać? Wchodzimy sobie do naszej aplikacji i wpisujemy polecenie rails generate controller przez 2L, tak, home index i wciskamy Enter. Jeżeli polecenie wpisaliśmy poprawnie, wyświetliła się również informacja create, że stworzyliśmy sobie kontroler o nazwie home controller RB w folderze controllers. Żeby zobaczyć, podglądać sobie ten folder, wchodzimy do naszego Sublime Texta i szukamy sobie tego folderu, czyli app, controllers i widzimy, że stworzył nam się plik z kontrolerem naszej aplikacji. Co jest bardzo fajne, to to, że framework Ruby on Rails tworzy z automatu za nas kontroler, ale również tworzy widok naszej aplikacji, w tym wypadku index.html.erb. Możemy sobie sprawdzić to w Sublime Text. Wchodzimy w App, View, Home i widzicie plik index.html.erb. Żeby sobie podglądnąć ten plik indeksu, to zaraz wejdziemy sobie w przeglądarkę, ale co wykonało jeszcze to polecenie tworzące kontroler naszej aplikacji? Mózg naszej aplikacji stworzył sobie również ścieżkę do tych plików w folderze config routes i tu widzimy, że stworzył nam home index, czyli te polecenie, które wykonaliśmy, Rails generate controller home index, dokonało również wpisu w folderze, w pliku konfiguracyjnym routes, czyli ścieżki, tak, drogi. Następną rzeczą, której dokonamy, będzie próba wyświetlenia tego naszego pliku index, czyli tego pliku z zawartością home index, znajdź mnie w app view home, tak, i tak dalej. Czyli wpisujemy sobie, tak jak stworzyliśmy, home Błąd, index. I wyświetla nam się nasza strona, strona naszej aplikacji. Jak widzicie, to, co jest tutaj wypisane, jest w pliku źródłowym strony. Jeżeli sobie zmienimy tutaj witaj pierwsza strona, pierwsza, witaj na pierwszej stronie naszej aplikacji. Wykrzykniki 3 sobie damy. Tu napiszemy sobie przykładowo to takie proste i 3 wykrzykniki. Zapiszemy sobie, odświeżymy sobie w przeglądarce naszą aplikację i widzimy to, co wpisaliśmy, zmieniło nam się na to, co chcemy. Co będziemy robić dalej? Może dodamy sobie drugą zakładkę naszej strony. Jak tego dokonać? No niestety nie możemy tego zrobić przez polecenie Rails Generate Controller, ponieważ gdybyśmy chcieli sobie robić wszystkie podstrony, czyli przykładowo o mnie, kontakt, oferta, to przy tym poleceniu, które można tak naprawdę wykonać jeden raz, musielibyśmy sobie tutaj dopisać o nas, tak, cennik i na przykład kontakt, tak. Wtedy, jeszcze raz powtórzę, stworzy się nam plik w folderze widok, stworzy nam się kontroler oraz stworzy nam się droga route w pliku route, czyli ścieżka do tych wszystkich naszych stworzonych plików. Te polecenie można, Rails Generate Controller, można wykonać tak naprawdę raz. Żeby dodawać kolejne strony, musimy sobie dokonać tego w inny sposób. A mianowicie wchodzimy sobie w edytora naszych plików, naszego kodu i tworzymy sobie nowy plik, który nazwiemy o mnie, tak? Jeszcze raz.
Zapisz o mnie rozszerzenie HTML, tak? .erb i wciskamy klawisz Enter. Stworzył nam się drugi plik o mnie HTML ERB. Skopiujemy sobie to, co mieliśmy na pliku index. Wkleimy tutaj i wpiszemy sobie tutaj informację, że to jest druga strona. Druga strona. To takie proste sobie zostawimy, zapiszemy. I co musimy teraz zrobić? Następną rzeczą musimy dodać sobie to polecenie, żeby nam kontroler widział, że istnieje taka strona. Musimy sobie dodać to w folderze controllers, home controller. Musimy sobie zdefiniować naszą stronę o mnie. Robimy to przez wpisanie polecenia def o mnie i wpisujemy sobie tutaj end. Zapisujemy. Następną rzeczą musimy sobie dodać ścieżkę, drogę do naszego pliku. Wchodzimy do folderu config, klikamy routes i dopisujemy sobie get home slash o mnie. Zapisujemy. Odświeżymy sobie tutaj. Wpiszemy sobie tutaj o mnie. I jak widzicie, wyświetla nam się strona, którą przed chwilą stworzyliśmy, druga strona, czyli plik o mnie HTML ERB. Żeby nasza aplikacja po wpisaniu, żebyśmy nie musieli wpisywać tak jak do teraz na naszym localhoście ścieżki home index, musimy sobie zdefiniować taką stronę główną, czyli zmienić wpis w naszym folderze konfiguracyjnym routes.
na stronę główną, co robimy wpisując kratkę tutaj zamiast slasha. Oprócz tego musimy sobie wpisać również tutaj zamiast get polecenie root, tak, żeby aplikacja wiedziała, że jest to strona główna. Zapisujemy sobie. Wpisujemy localhost 3000, dwukropek 3000. No i teraz po zdefiniowaniu sobie ścieżki, drogi do naszego pliku, nie musimy wpisywać tak jak wcześniej slash home index, tylko mamy zdefiniowaną drogę jako strona główna naszej aplikacji. Co będziemy robili teraz? Teraz dodamy sobie odnośniki na naszej stronie internetowej. W jaki sposób tego dokonać? Wchodzimy sobie do pliku naszej strony, w tym wypadku index, i wpisujemy sobie polecenie link to strona główna, opis linku, przecinek i polecenie root page. Zamykamy znaczniki. Co to oznacza? Oznacza to, że tworzymy link o nazwie strona główna, a tutaj pokazujemy, że jest to nasza główna ścieżka. Dodamy sobie również drugi link do strony o mnie. Polecenie link to. To jest odpowiednik w HTML-u polecenia href o mnie, przecinek i tutaj wpisujemy sobie nie root page, tak, tylko home, ścieżkę do naszego pliku, podkreślenie, o nas, podkreślenie, page, ścieżka. I zamykamy znacznik. Zapisujemy.
Jeżeli wykonaliśmy wszystko poprawnie, to nie wyświetli nam się błąd. W tym wypadku nam się wyświetlił błąd i musimy sobie znaleźć rozwiązanie. Musimy znaleźć sobie rozwiązanie. Sprawdzamy sobie nazwy plików. A, widzicie. I tutaj błąd polegał na tym, że wpisałem sobie o nas, a nazwa naszej strony, drugiej takiej podstrony naszej aplikacji nazywa się o mnie. Czyli zmieniamy sobie to. Wchodzimy sobie w widok, indeks, o mnie. Odświeżamy. No i kochani, wystąpił błąd, ponieważ zapomnieliśmy dodać jednej rzeczy w naszym znaczniku odnośnika, przez co nasza aplikacja nie wyświetla nam błędu, ale nie wyświetla również odnośników. I co tutaj się stało? Stało się to, że nie dodaliśmy sobie, wpisując znacznik, znaku równa się. Tak polecenie wygląda poprawnie. Zapiszemy sobie. Odświeżymy i jak widzimy, mamy tutaj odnośniki. Odnośnik do strony głównej i odnośnik o mnie. Na stronie o mnie, czyli na naszej drugiej stronie, nie możemy wrócić sobie do strony głównej z tego względu, że musimy edytować sobie również plik, drugi plik naszej strony o mnie. Najlepiej skopiować sobie te dwie rzeczy, te dwie linijki i wpisać również, wkleić do góry, zapisać, odświeżyć. I jak widzicie, możemy poruszać się tutaj już za pomocą naszych odnośników po stronie pierwszej, stronie głównej i drugiej stronie, stronie o mnie. Tak stworzyliśmy dzisiaj naszą pierwszą stronę z systemem odnośników.
W następnej części naszego poradnika będziemy poprawiać sobie wygląd, żeby ta strona lepiej wyglądała, a mianowicie wczytywać sobie gema o nazwie Bootstrap. Będziemy pracować na takim frameworku Bootstrap, który umożliwi nam tworzenie ładnych stron, fajnych i przyjaznych dla oka. Dziękuję, zapraszam do subskrypcji. Wszystkiego dobrego, hej!